Wypadek samochodowy, ewakuacja mieszkańców i dekontaminacja poszkodowanych. Taki scenariusz ćwiczyły nasze służby w ramach akcji Kobalt dwadzieścia trzy.
Jesteśmy na podsumowaniu ćwiczeń zgrywających Kobalt dwadzieścia trzy, które odbyły się dzisiaj na terenie Klęczkowa, Burkatu, Komornik, tak naprawdę w obrębie tych, tych miejscowości. Sam zamysł, koncepcja ćwiczeń i, i przebieg rozpoczął się od tego, że mieliśmy do czynienia z wypadkiem samochodu osobowego z busem przewożącym większą ilość osób. Natomiast utrudnieniem w tym wszystkim było to, że samochód osobowy przewoził materiał niebezpieczny radiacyjnie. Stąd, stąd tutaj to główne założenie i sama nazwa ćwiczeń Kobalt dwadzieścia trzy. Skupiliśmy się przede wszystkim właśnie na działaniach mających na celu ograniczenie tego zagrożenia, jak wspominałem, radiacyjnego. Same ćwiczenia składały się z trzech etapów, z trzech epizodów, które były odwlekane w czasie i, i każdy z nich odbywał się tak jakby oddzielnie. Strażacy wiedli tutaj, można powiedzieć, poniekąd prym, bo jesteśmy jednostką, instytucją, która <clears throat> w dużej mierze w tej chwili odpowiada w tym pierwszym rzucie za, za te działania bezpośrednie właśnie związane z działaniami radiacyjnymi. Tutaj w pierwszym epizodzie strażacy wyznaczali między innymi strefę niebezpieczną, zabezpieczali to miejsce, następnie również wspomagali w kolejnych epizodach, wspomagali ewakuację mieszkańców jednej z miejscowości, a finalnym takim działań, finalnymi działaniami spinającymi te ćwiczenia było przeprowadzenie ścieżki dekontaminacyjnej, które, której to dekontaminacji poddane były osoby biorące udział w tym wypadku, które były narażone na kontaminację właśnie tą, tą, tą niebezpieczną substancją radiacyjną.
Ćwiczenia, które w dniu dzisiejszym były przeprowadzone na terenie gminy Działdowo, w powiecie działdowskim, były bardzo rozbudowane, wiązały się ze zdarzeniem radiacyjnym i procedury przy tych zdarzeniach są bardzo skomplikowane, a przede wszystkim bardzo długie, bo rozpoczyna się od rozpoznania terenu, przez badania czujnikami poziomu skażenia, aż po ewakuację, ewakuację mieszkańców okolicznych, czy również dezynfekcję kontaminację. Także bardzo rozbudowane ćwiczenia. Rozpoczęliśmy te ćwiczenia w związku z tym, że zdarzenie było na skrzyżowaniu w miejscowości Komorniki od strefy, wyznaczenia strefy zagrożenia. Ona aż sięgała w kierunku drogi z, z, zjazd na cmentarz, na tak zwaną łapę. I później cała procedura zbadania przez strażaków ubranych w kombinezony, zbadania terenu i przystąpienia do pomocy z osobom, które brały udział w wypadku drogowym i następnie procedury kolejne, czyli wdrażanie kolejnych etapów typu ewakuacja i, i później dezynfekcja. Także bardzo skomplikowane zadanie, zaangażowanych bardzo dużo osób, bo służb mundurowych, wojsk W O T u, straż, policja, stacja sanitarna w Działdowie. Naprawdę zaangażowanie prawie sto osób plus pozoranci, prawie sto osób zaangażowanych w całe zdarzenie, ale przećwiczyliśmy bardzo trudne, trudne zadanie i myślę, że dało nam wiele wiedzy na to, jak powinny współpracować ze sobą wszystkie służby i jak, jaką wiedzą się możemy podzielić, a przede wszystkim jak zabezpieczyć naszych mieszkańców przed najróżniejszymi zdarzeniami, ale też i przygotować do tego, że może być moment zamknięcia drogi wojewódzkiej, zamknięcia dróg powiatowych, zrobienia objazdów, jak i również przygotowanie miejsc na ewakuację i umieszczenie osób, które, które są, biorą udział w takich różnych zdarzeniach. Także bardzo trudne zadanie, ale cieszę się bardzo, że udało się przeprowadzić. Chciałbym podziękować wszystkim służbom, wszystkim uczestnikom dzisiejszego zdarzenia, od policji, straży, sanepidu, W O T u, poprzez pracowników, ale również obserwatorów, bo byli przedstawiciele wojewody, byli rozjemcy, którzy obserwowali, jak przebiegają te dzisiejsze działania. Mam nadzieję, że dużo wiedzy i oni zyskali właśnie na, na obserwując nasze działania, a my przede wszystkim to, że bezpośrednio ćwiczyliśmy i mogliśmy się uczyć na własnych błędach. Mam nadzieję, że w przyszłości ich nie popełnimy.
Strefa była wyznaczona w, w, wokół zdarzenia. Poza strefą został rozstawiony przez Straż Pożarną namiot dekontaminacyjny, w którym to osoby poszkodowane zostały poddane dekontaminacji. W pierwszym etapie kierowca, który był najbardziej poszkodowany, był to wypadek o tyle groźny, że kierowca nie mógł się sam poruszać samodzielnie. W związku z tym był przeniesiony na noszach z miejsca wypadku do miejsca dekontaminacji około sześćset metrów i tam po dekontaminacji został przejęty przez zespół ratownictwa medycznego, przewieziony do działdowskiego szpitala. Pozostałe osoby, które były uczestnikami wypadku, o własnych siłach dotarły do tego namiotu dekontaminacyjnego.
Po dekontaminacji zostały przewiezione do ośrodka tymczasowego w byłej szkole w Klęczkowie i tutaj one, że tak powiem, są kwaterowane do momentu, kiedy będzie stwierdzone, że nie uległy zbyt dużej dawce napromieniowania. Strażacy, którzy brali udział bezpośrednio w wypadku, bezpośrednio w zdarzeniu, też zostali poddani dekontaminacji. Ich ubrania zostały złożone w osobne pojemniki, natomiast wszyscy dekontaminowani zostali ubrani w, w zestaw ubraniowy, który się w takiej, w, w takiej sytuacji każdemu z tych poszkodowanych przydziela.
Naszym zadaniem było ewakuacja mieszkańców z miejscowości Komorniki, dlatego że ten wypadek był spowodowany w miejscowości Komorniki na skrzyżowaniu w, w kierunku Nidzicy. Dlatego taka decyzja zapadła, żeby ewakuować mieszkańców Komornik w promieniu pięciuset metrów przy współpracy wojska. Oczywiście ta ewakuacja została przeprowadzona. Były to ćwiczenia, więc no, nie ewakuowaliśmy naprawdę mieszkańców, a pozorantów, pozorantami część była pracowników gminy Działdowo i oczywiście klub seniora Skórek. Uczestnicy zdarzenia, gdzie, gdzie z tego skrzyżowania przeszli pieszo do punktu, gdzie zostali mm, zaopatrzeni, bo między innymi też znajdowała się w samochodzie osoba ranna, która została później przetransportowana do szpitala, a osoby o własnych siłach zostały oczyszczone ze środków toksycznych.
Jest to niesamowicie wartościowe, że przy takich działaniach, przy takich ćwiczeniach jest możliwość przeprowadzenia właśnie takiej współpracy, dogrania pewnych szczegółów, które, które jednak na co dzień nie mamy możliwości przy, przy takich codziennych zdarzeniach na tak dużą skalę współpracować ze sobą, więc myślę, że bardzo, bardzo fajnym aspektem tego typu ćwiczeń zgrywających jest właśnie możliwość dopięcia pewnych szczegółów pomiędzy poszczególnymi służbami. Co istotne też każda ze służb zapewne może przećwiczyć swoje elementy, za które są odpowiedzialni, za, za które, które to obowiązki i, i zadania mają takie, że tak powiem, wiodące.
Powiatowe ćwiczenia Kobalt dwadzieścia trzy, będące jednym z elementów ćwiczenia wojewódzkiego Mierzeja dwadzieścia trzy, realizowano w ramach ćwiczenia Sił Zbrojnych R P Anakonda dwadzieścia trzy.